Mówcie co chcecie, ale według mnie to zdecydowanie jedna z najlepszych scen w Grze o Tron. Oczywiście z największym złodupcem w akcji. Nocny Król to postać, która na przestrzeni lat stała się praktycznie ikoną serii, a zarazem jednym z najbardziej rozpoznawalnych czarnych charakterów w kinematografii, jak Darth Vader, Joker czy, bo ja wiem, Skaza. Tym bardziej więc zadziwił moment, gdy tak nahypowana postać została zabita w sposób nagły i pozostawiający wiele do życzenia. Zostało wrażenie, że uśmiercono tego superłotra jeszcze zanim miał on okazję naprawdę zabłysnąć, nie wspominając o masie pytań dotyczących jego wątku. Dlaczego Nocny Król jest zmarnowanym potencjałem Gry o Tron? O tym dowiecie się w tym filmie. Zanim zaczniemy, przypominam, że zmierzamy do osiągnięcia małego marzenia, jakim jest 100 tysięcy subów do końca roku. Byłoby miło osiągnąć to gadając o smokach, pijąc i wiedząc rzeczy. Lecimy z odcinkiem i zacznijmy od samego początku. Dosłownie, bo to właśnie od sług Nocnego Króla zaczął się serial. Pierwszym, co widzieliśmy, była wyprawa patrolu Nocnej Straży za mur i spotkanie z innymi. Żywe trupy, tajemnicze znaki, ciężki klimacik, czyli to, co tygrysy lubią najbardziej. Wątek białych wędrowców i ich armii był stopniowo dawkowany widzowi przez długi czas, stanowiąc zarazem główną zagadkę Gry o Tron. Stracha napędzały już same historie i przepowiednie snute przez bohaterów, budując wokół całego wątku gęstą ścianę tajemnicy.
Thousands of years ago, there came a night that lasted a generation. Kings froze to death in their castles, same as the shepherds in their huts. And women smothered their babies rather than see them starve, and wept and felt the tears freeze on their cheeks. So is this the sort of story that you like?
In that darkness, the White Walkers came for the first time. They swept through cities and kingdoms, riding their dead horses, hunting with their packs of pale spiders, big as hounds.
Osobiście uwielbiam to, jak sukcesywnie, a zarazem ostrożnie budowano w serialu cały wątek. Scena z samego początku serialu daje do zrozumienia, że Biały Król chciał, by mieszkańcy Westeros wiedzieli o jego obecności.
Winter is coming. This one will be long, and dark things will come with it.
Przez pierwsze sezony widzieliśmy, jak Nocna Straż odkrywa kolejne elementy układanki białych wędrowców, mając zarazem masę innych problemów na głowie, podczas gdy mieszkańcy Westeros zajmowali się swoimi wojenkami.
Hello there.
Sam król we własnej osobie pojawił się dopiero w czwartym odcinku czwartego sezonu, w pamiętnej scenie, gdzie zmieniał oddanego mu w ofierze niemowlaka w jednego ze swoich pobratymców. Widzimy go w otoczeniu świty, w czymś na wzór zamku, gdzieś w samym sercu lodowego pustkowia. Niedługo później, w wizji Brana, dowiadujemy się o pochodzeniu Nocnego Króla i o tym, jaka właściwie jest jego misja. Ponowne nadejście Długiej Nocy i zniszczenie wszelkiego życia w Westeros. Jak się okazało, jego działania były bardzo skuteczne i przemyślane. Powiększał on swoją armię, żerując na wojnie między dzikimi a Nocną Strażą. Zabił starszą trójoką wronę i pozostałe za murem dzieci lasu, a następnie idealnie przygotowany wstawił się na spotkanie z Daenerys i jej smokami. Mam nawet wrażenie, że w jakiś sposób Nocny Król wiedział, z jakimi przeciwnikami przyjdzie mu się mierzyć i jak to się skończyło, dobrze wiemy. Gdyby nie pozyskanie smoka dla swojej armii, sforsowanie muru byłoby dla Nocnego Króla zadaniem dużo, dużo trudniejszym. Dla widza, a także dla innych bohaterów serialu, Nocny Król stał się personifikacją śmierci. Milczący, nieustępliwy oraz bezlitosny. Choć jego cel był oczywisty, wiązała się z nim także masa pytań. Gdzie mieści się zamczysko Nocnego Króla? Skąd on i jego pobratymcy biorą ekwipunek? W jaki sposób w ogóle dorastają biali wędrowcy? Co sprawiło, że powrócili oni po tylu latach? Kim był człowiek zmieniony w Nocnego Króla? Cały czas pozostawała także możliwość powiązania serialowego Nocnego Króla z inną, znaną z książek postacią, Królem Nocy, szalonym 13. dowódcą Nocnej Straży, który odnalazł gdzieś za murem tajemniczą kobietę o białej skórze i błękitnych oczach.
Te i wiele pytań pozostało bez odpowiedzi, a my dotarliśmy do końcówki siódmego sezonu. Nikt nie poddaje wątpliwości temu, że to właśnie Nocny Król był najgroźniejszym z przeciwników, zaś cała ta wojenka między Daenerys i Cersei to sprawa mniejszej wagi. Dodając do tego wszystkie niedomówienia i pytania, a także wszechobecny hype, mieliśmy wszystko, co było potrzebne, żeby w ostatnim sezonie w spektakularny sposób zakończyć nie tylko wątek Nocnego Króla, lecz także cały serial. Przed premierą ósmego sezonu sam miałem przed oczami wielką bitwę na miarę tej ze Sauronem z Władcy Pierścieni, ostatecznej batalii sił dobra i zła, czy też bardziej w klimatach Gry o Tron, batalię ognia i lodu. Od razu powiem, podobała mi się bitwa o Winterfell. Proszę nie bijcie. Mimo kilku głupotek odcinek dosłownie wbił moje 4 litery w fotel, bo po prostu był bardzo solidnie zrobiony. Jasne, niewiele było widać, a co druga ważna postać nosiła plot armor wielkości tira, ale sama bitwa była zrobiona solidnie. I uwaga, nie mam nawet problemu z tym, że to Arya zabiła Nocnego Króla. Ba, uważam nawet, że to dosyć ciekawe rozwiązanie. Jednakże, no właśnie, znów problem leży nie w tym, jaki był cel, lecz jaka była droga do tego celu. Nocny Król dostał w bitwie wiele badassowych scen. Olanie smoczego ognia z filuternym uśmieszkiem, ożywienie umarlaków, czy w końcu triumfalny marsz do Brana. Wszystko to wyglądało naprawdę dobrze. Nagła materializacja Aryi za jego plecami już nieco gorzej, ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że numer 1. Prócz wyglądania cool, Nocny Król niewiele w samej bitwie zrobił. Trochę polatał na smoku, trochę pochodził, wskrzesił jakichś umarłych, zabił tego czy owego, ale prócz tego, no właśnie, niewiele także widzieliśmy potencjału jego armii, która prócz biegnących na oślep zombiaków, miała w zanadrzu także nieumarłych gigantów, niedźwiedzie, lodowe pająki, wedle książki przynajmniej, oraz oczywiście białych wędrowców, którzy jakoś się do walki w bitwie nie kwapili. Numer 2. Śmierć Nocnego Króla nastąpiła za wcześnie. No właśnie. Czy po to budowano taki hype przez niemal wszystkie sezony? Czy po to przygotowywano nas na ostateczną rozprawę z samą śmiercią, by zakończyć cały wątek jak za ucięciem noża w połowie finalnego sezonu? Mam wrażenie, że ktoś tutaj źle rozplanował fabułę finału. Fakt, widzowie spodziewali się, że to Nocny Król będzie głównym bossem, ale zarazem bardzo tego chcieli. A przecież czasem dobrze jest dać widzom właśnie to, czego chcą. O ileż nie byłoby lepiej, gdyby bitwa z Nocnym Królem była ostatnią bitwą serialu. Gdyby to właśnie on był jednym z ostatnich pretendentów do Żelaznego Tronu. Mam wrażenie, że kończąc ten wątek w połowie sezonu, scenarzyści podali na tacy wszystko, co mieli najlepsze w swoim menu, by na ostatnie 3 odcinki pozostawić widzom zaledwie resztki z obiadu, przyprawiając je efektami specjalnymi oraz szokującymi rozwiązaniami, które zwykle nie miały sensu. O czym mówiłem w innym moim filmie, sprawdźcie sobie, polecam. Wiecie, subskrypcja i te sprawy.
Wszystko to pozostawiło swego rodzaju gorzki posmak, tym bardziej, że po śmierci Nocnego Króla nikt więcej o nim nie wspomniał, nawet jednym słowem. Był chłop, nie ma chłopa. Na co drążyć temat? A wy, drodzy widzowie, ze swoimi pytaniami, domysłami możecie iść się wypchać gorącą bułką co najwyżej. Prawda jest taka, że nie potrzeba było wiele, by wątek Nocnego Króla zakończyć z należną mu pompą. Co by było, gdyby Nocny Król ruszył wpierw na Królewską Przystań, a później na Winterfell? Co, jeśli doszłoby w końcu do wyczekiwanego pojedynku między nim a Jonem? Jeśli Daenerys lub Cersei padłyby z jego ręki? Jeśli na sam koniec Nocny Król w końcu coś by powiedział? Mam wrażenie, że Nocny Król mógł zapaść widzom w pamięć jako złodupiec dziesięciolecia. Jako postać, która do samego końca wydawała się być zwycięzcą w całym konflikcie, jako kozak, że nie ma przebacz. A tymczasem otrzymaliśmy może i nie najgorsze rozwiązanie, jednak przyprawione solidnie zmarnowanym potencjałem. Piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Jak inaczej można byłoby rozwiązać sprawę Nocnego Króla? Jakie inne postaci skazano na podobny los? Koniecznie zajrzyjcie także na moje media, na mojego Facebooka i Instagrama, gdyż niedługo startuję tam z konkursami. I nie tylko. Zajrzyjcie także na zaprzyjaźnioną grupę specjalnie dla fanów Gry o Tron. Dzięki wielkie za uwagę. Mówił do Was DRWAL Rębajło. Do zobaczenia.